CRC na bicie, człowieka rozpoznasz czynami. Chory rap na luzie. CRC. Moje życie, dobrze się bawiłem, często się brudziłem, gdy z kolegami się włóczyłem. Na zarobku orient i ostrożność, oczy dookoła głowy. Jesteś zarobiony, a za chwilę zadowolony. Wychowany na ulicy, w strachu wszyscy moi przeciwnicy. Kurwy były gnane, na osiedlu konfidentom gardła podcinane. Gdy się jednoczyliśmy przeciwko innej dzielnicy, stało nas 40 na ulicy, uzbrojeni w siekiery, tuczki do mięsa, nogi od taboretów z gwoździami. Wszyscy drżali, jak żeśmy wjeżdżali i skurwysynów mordowali. Tak w starych czasach żeśmy królowali. Bo na dzielnicy i na blokach mieszkaliśmy, a po ulicach się woziliśmy. Bo na dzielnicach i na blokach mieszkaliśmy, a po ulicach się woziliśmy. Takie kurwa były stare czasy, kradło się z plaży adidasy. Pierwsze telefony, jakie byłem zadowolony. Królem dziesięnowania i fenomenalnego napierdalania. Nie stroniłem też od ćpania i bezsensownego się staczania. Dlatego przekaz dla młodzieży, unikajcie grabieży. Szkoda czasu w kryminałach i nie daj Boże, byście lądowali w monarach. Dziś już jestem stary i samotny, życie przemyślałem, wiem, jak bardzo dużo błędów popełniałem. Nocami się zatracałem, z domu uciekałem, chlałem, kradłem i ćpałem. Na różne sposoby forsę zarabiałem. W domu nie za fajnie miałem, na patologii mieszkałem, zajebiście się tym jarałem. Ciągle bezsensownie postępowałem, tak wiele kurwa błędów popełniałem. Czasu potrzebowałem, lecz za późno zrozumiałem. Bo na dzielnicach i na blokach mieszkaliśmy, a po ulicach się woziliśmy. Bo na dzielnicach i na blokach mieszkaliśmy, a po ulicach się woziliśmy. Gdy się starzejemy, czasem także mądrzejemy. Gdy zrozumiemy, że koledzy i ćpanie nie są na zawsze, że życie sobie ogarnie tylko mądry chłopaczyna, co z narkotykami nie przegina. Prawdy, prawa nie musi naginać, by dobrze rozkminiać. Jeśli dobrze pomyślicie, to uczciwie zarobicie, a się kurwa nie stoczycie. Młodość rządzi się swoimi prawami. Małolacik musi wielokrotnie się sparzyć, by cokolwiek zrozumiał. Często się spotykamy, rzadko swoje błędy przemyślamy. Największym błędem jest to, że rzadko w przyszłość spoglądamy. Ej.